Ciąg dalszy historii ze strumykiem. A już żeśmy doszli, znaczy ja i wy razem ze mną, do tego miejsca, gdzie strumyk w większości odpływa właśnie do oczka. No a resztę zobaczymy na filmiku. Tam jeszcze stare koryto rzeki płynie, ale ono będzie na pewno wpływać i w łąkę i tam się rozlewać. A teraz popatrzymy na oczko. O, tutaj, które też ma swoje ujście. Tu, o, i wpływa dosyć wartko tam. A i znowu dwóch kolegów tutaj się pasie. Trzeba by chyba troszkę cofnąć, będzie lepiej widać. O, właśnie. A jeden sobie je. Tutaj nie będziemy mu przeszkadzać. O, ładnie się pasie. Tam jest ten drugi. Co prawda widać mu tylko zad, ale przejdziemy tam z drugiej strony. To obejrzymy, jak sobie on tam radzi. Proszę. Też je tu trawę. O, proszę bardzo. Je sobie trawkę koń i zadowolony jest. No dobra, jedz trawę, jedz. Tak. Ale masz apetyt, no. Jak kosiarka.